I witam Was w kolejnym odcinku z gry Heroes Dzikie Hordy, potyczka przystanią. Kontynuujemy sobie naszą rozgrywkę. Widzę, że komputer kompletnie mózgu nie używa. Zasoby zostawia, no spoko, niech mu będzie. Ja sobie je podniosę, chociaż już chyba nie potrzebuję. Już jestem tak dorąbany, że starczy. Kurde, myślę, to pijenie jest jakieś? Co to jest? To kryształ jest taki dziwny. O, mamy to obserwatorium. Sobie zobaczymy, co się dzieje w okolicy. Dobrze, bo będę wiedział gdzieś od razu. Ale chłopy pilnują. Nie wiem, czy dam radę przejść. Dziadu, jak tam? Ty stoisz, okej. Ty idziesz tutaj obadać sytuację i myślę, że sobie trochę powalczysz. Więc nawet z takimi chłopkami. A to z tej przyczyny... W ogóle trzy klatki spadły. A to z tej przyczyny, pewnie dlatego, że przerzucam kolejny odcinek i nagrywam, ale myślę, że nie powinno być jakichś tam problemów z tym. W ogóle ostatnio mi się ta gra strasznie zbagowała. Bo to przez to, że te ślady tutaj są takie dziwne, nie wiem. Strasznie mi się zbagowała i jak sobie grałem tam na osobnej mapce, jak ja sobie gram dla siebie, o, nie na serię. W ogóle masowo się zaczęły duplikować jednostki w jednym miejscu, że na przykład z 4-5 ochotników się pojawił w jednym miejscu, klatki zaczęły spadać do dwóch, ledwo <laughs> mi się udało tą grę wyłączyć. Pierwszy raz mi się coś takiego tutaj zdarzyło, ale nie wiem, czy to były jakieś update'y w tej grze? Chyba nie. Przynajmniej ja nie kojarzę, żeby były jakieś update'y w Heroesach piątce. No bo co oni tu teraz mogą zupdate'ować? Zresztą nie wiem, czy ta firma, która robiła tą grę, ona jeszcze, nie wiem, czy ona jeszcze istnieje w ogóle, także to jest druga kwestia. A chłopy, nie darujemy wam. A co? Przed podatkami nie uciekniecie. Ojej. Co tu się dzieje? Co on ma za armię? O matko bosko. Czemu oni tak pojechali? A, już chyba się domyślam, ale sprawdzimy. Aniołki tu, gryfy tu. Startujemy. Tak, bo ma tego. A w gryfy? W gryfy to se strzelajcie. Macie mi włóczników nie strzelać. Tylko. Chociaż wiecie co? Ja tych gryfów to dam tak. Niech one stąd uciekną. I niech teraz sobie te wieże... No tutaj to sobie możesz prać tych chłopów. Ty to sobie weź, o. <clears throat> Takie buty. Nie, tutaj zawsze klatki spadają. Ja nie wiem dlaczego akurat w tym konkretnym mieście. Ej, czemu moi łucznicy mają taki kiepski ruch? Co jest? I ile to ma inicjatywy? 11. Trebusz inicjatywa 9, 10 w ogóle. 8, 8, a ty ile masz? 8. A jakbym ci dał przyspieszenie?
To już lepiej jakbym mu dał łaskę. Tak. Wszystkim w zasadzie lepiej jakbym dał łaskę. No, chłopy przed tym. Dobra, wiecie co? Ja poczekam. Zrobimy tak, ja poczekam. No, bo on będzie strzelał. Gryfy będą atakować. Ten będzie atakował. Wyślemy ich tutaj. Nie wiem. O, dobrze będzie. Wiecie co? Bo chcę wskrzesić łuczników. Tak chciałbym zrobić. Jeszcze aniołami, a anioły już nie zaatakują tych. Zresztą nie chcę ich teraz atakować, więc wstrzymajmy się. O, gryf odwalił manianę swoją. Ten niech zaatakuje. Tylko bez szczęścia, proszę. Tak, dziękuję. Ty wskrześ mi ich. Chłopek chyba nie dojdzie. Czy dojdzie? A gówno tam. Ale ten dojdzie. Proszę, dojedź ich. Tak jest. <clears throat> I tym sposobem tylko gryfy straciliśmy. No, jednak archaniołki to jest... A w ogóle nie sprawdziłem, jak tam time nagrywania. Świetnie. Nic, założę, że nagrywam od 5 minut. Takie moje założenia. Czyli która jest? Czekajcie. Tak jest. Dobra, dobra, wszystko wiem. Zaawansowany atak sobie damy. I co my tu mamy? A bierzemy mu, cholera, wszystko. Strasznie dziwny template, naprawdę. Ale dobrze, zawsze to coś nowego. <clears throat> Gdzie ty tu... Ej. Nie, tam chyba nie ma. Nie, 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 to niemożliwe, żeby to było przejście. Jeszcze tu sprawdzę. Pokaż mi się ty tu. Niemożliwe. Idź tu. Jednak. Tam są duchy i tam jest pusto. Tam chyba nikogo nie ma. Chyba, bo... Kurde, w sumie może to być przejście jakieś. A nie. Ła. Dobra, ale to sobie przejmiemy w takim razie. Co tak klatki spadły? Kurczę, nie powinno tak być. Mam nadzieję, że nie będzie tego na filmie widać tak mocno. Zresztą to jest strategia, to 30 czy 60, taka turowa strategia to nie StarCraft. Gdzie trzeba klepać te przyciski, wiecie, jak sobie czasem lubiłem obejrzeć <clears throat> filmiki tego.
Kurczę, jak miałem Indiego. Nie wiem, czy go kojarzycie. Indie StarCraft. Taki kanał. Jak oni tam klepią w te przyciski, bo on tam komentuje te mecze. Jezus, jak oni tam to klepią. <laughs> To ja z podziwu wyjść nie mogę, że tak strategię można grać, nie? No ale fajnie, no. Fajnie jest. Szczerze, ja lubiłem bardzo Warcrafta kiedyś. To była moja ulubiona gra strategiczna. Innych strategii nie uznawałem kiedyś, oprócz Warcrafta. Warcraft i koniec. Nie ma nic innego. No i Heroesi trójka, no ale to wiadomo. Morale niech będą. Ty musisz trochę powalczyć tutaj z tymi dziadami, czy nie, bo chciałbym też, żebyś trochę jednak doświadczenia zdobyła, kobito. Czy to w ogóle kobiety u mnie walczą, a chłopy leżą. <laughs> Jak widać. No takie życie. Takie życie bym powiedział jak... A zresztą nie będę mówił u kogo, u jakiej nacji. <clears throat> Kurde, mnie ta chrypa wykończy kiedyś, no. Ja nie... No chyba se jaja robisz. Nie ma chochlików. Oddawaj. No. Moje. Ciekawe, w ilu odcinkach się zmieszczę, bo to idzie tak szybko na tej mapie, że aż sam jestem w szoku, szczerze mówiąc. Jak tak dalej pójdzie, to wychodzi na to, że się w 3 odcinkach zamknę. Kurde, mogłoby być. Ej, jest 7. dzień. To wiecie co? Ja może bym sobie tu dorekrutował armię, bo jest taka opcja. Nie wiem, czy ją kiedyś pokazywałem, bo już mówię, dawno, dawno nie nagrywałem serii z Heroesów. To lepsze szczęście, choć witalność mogłem wziąć, kurczę. Może bym tu zrekrutował sobie armię do tego zamku. Niech oni sobie tu przyjadą. Ten bohater sobie tu pochodzi i pokosi, co tu jest dookoła. I dopiero ruszymy gdzieś tutaj, zobaczyć, co tam się dzieje. Tak myślę zrobić. Nie głupi plan. Dobrze, że to podziemie się takie luźne w miarę wygenerowały. O nie. <clears throat> Tak jak mówię, te budowle, nie wiem, jak one się nazywa, z prastarych budowle. Jakoś się to nazywało, ale nie pamiętam już. Co tam tu słychać? O, zameczek. Ojej, ojej, serio? Nic tu nie masz? Ale bieda. Ej, a w ogóle jest tylko jeden na mapce. O, ty się tu pojawiłeś. A kim ty w ogóle jesteś, powiedz mi? Chciałbym cię obadać. Nie wygląda na mocnego. Dobrze. Tu sobie rekrutujemy z karawany, więc muszę zrobić tak z zamku. I to jest, proszę ja was, ten zamek. Więc tak. Nie wiem, czemu to się zawsze przestawia. Tu ma być tak, tu ma być tak. No ale nieważne, i tak muszę klepać wszystko. Dobra. Ty, ty, ty.
Nie da się chyba jakoś tak zrobić, albo przynajmniej ja nie wiem. Okej. Karawana niech sobie tu rusza do tego miasta. A ty tu pokosisz resztę chłopków. Pozbierasz trochę expa. Proszę ja ciebie. Ej, co jest, chłopie? Come on. Halo. Ej, no nie mogę chłopa zaatakować, nie? Dobra. Ale ci się upiekło. Masz szczęście, że jesteś błędem. Że jesteś w błędzie. O, może tak. W ogóle byłem chory wcześniej, dlatego stąd ta chrypa mnie tak cały czas trzyma. Dość długo wam powiem, to była taka, kurde, dziwna choroba, bo nie czułem się źle w ciągu dnia. Czułem się źle tylko na przykład rano. Miałem katar, taki dosyć mocny katar leisty. Ale tyle z tej choroby i chwilę był kaszel, ale taki w sumie jakby nawet go nie poczułem za mocno, może tak. Ale ten katar i ta chrypka to mi do dzisiaj zostaje, widzę. Cały czas mnie męczy. Nie wiem czemu. Nic no. Bywa. Ale wychodzi na to, że miałem rację z paroma rzeczami tutaj. Może być. Morale to jest większe. Dawaj mi tu, człowieku, wszystkie kopalnie, jakie masz, a nie. Co tu jest? Tu jeszcze chcę iść. Tu jest jakaś w ogóle dziura. Tu dojdę? Dojdę. Tam coś jeszcze jest, też bym chciał to przejąć. Przecież nie wiem, czy to nie jest... Nie widzę tak. Nie, to jest chyba kopalnia jednak. No to idziemy, tylko kurde kamienie mi tu blokują. No idź, okej. Ty tu dalej koło chłopów. Mieliście pecha, żeście się tu pojawili. A tak mi daj, żebyś lepiej kosiła. Pójdziemy, tu chyba jeszcze jakaś kopalnia powinna być do zajęcia. O! Tak jest. Jak tam moja karawanka? No jedzie sobie pomału. Jedzie sobie pomału. Już jednostek nie będę ulepszał, no bo nie ma to już sensu tak naprawdę. Kurde, ile on tych bohaterów tu ma, ale widzę, że w Zamku Inferno wszyscy. Czyli anioły z diabłami się będą biły, tak? Zamki mógł rozbudowywać, ale szczerze nie chce mi się. I obstawiam, że jest ich 8. A dawaj jeszcze te zasoby, chociaż w sumie to już powinienem sobie to odpuścić. O, lwi duch znowu. Witam.
Czy ty to masz? Jest i kopalnia siarki. No nie masz, no. No i baja bongo. Bierzemy. Kurde, to skrzynka jest. Dawaj ten. Doświadczenie. Tu. Dalej doświadczenie. Okej. Co tu jest? A, ci, oni są trochę przesrani. A może tak najpierw po armię wejść? Nie. Nie. Zaatakujemy i dopiero po armię pójdziemy. No nic, zobaczmy, co tutaj jest. Chłopy też chcecie dostać? A może się chcecie przyłączyć, już nie mam na was miejsca. Tam coś, nie wiem, czy coś u góry jeszcze nie jest. No chcą się dołączyć, no ale panowie, no wybaczcie, no nie mam jak. Muszę tu przejąć kopalnię. Okej, tu jest jakaś ścieżka, no nie ma ścieżki. Coś tu może jest, ale mnie to już nie interesuje kompletnie. Bo już jestem tak dorąbany, że no raczej nie wydaje mi się, że ten przeciwnik stanowi dla mnie jakiekolwiek zagrożenie, chociaż może i mnie jeszcze zaskoczy, nie wiem. To się dopiero okaże. Uuu, ktoś tam ostro się teleportuje. Okej. Trochę mi przybliż. O, taką kamerkę lubię w tej grze. A powiem wam jeszcze odnośnie tego filmiku. Wydaje mi się, że nieźle wyszedł. W sensie do takich gier. Nie wiem jeszcze, jak to będzie w tych. W FPS-ach. Ale tutaj wyszło nieźle. Przejdę się jeszcze tu. No tu coś jest i nie wydaje mi się, żeby to się połączyło z tamtym biomem jakoś. Jakoś dziwnie tutaj jest. Kurde, naprawdę pierwszy raz mi się taki ten trafił, template mapy. A trochę już tych heroesów mam przegrane. No nic, wszystko jedziemy tutaj, co jest w okolicy. Żebym nie zapomniał tej armii zabrać, co stacjonuje tutaj w tym lochu całym. Loch. W ogóle do Heroesów 7 i ostatnio zauważyłem, że jakiś ten mod wyszedł, dodający właśnie Inferno. Jakiś lodowy zamek, nie wiem czy nie, jak to się nazywało, Akademia? Czy nie twierdza? Kurde, jak się nazywał ten taki zamek z trójki? Już nie pamiętam. Wiecie, ten co miał tytanów. No nieważne, w każdym razie coś ala ten zamek dodali? Jakiś artefakt dostałem, co to jest? Ochrona przed piorunami, jak to się mówi, przed <laughs> błyskawicami. I powiem wam, kurde, że myślałem, że ten Heroes 7 to tak umarł. No może i żwawy mocno nie jest, ale coś tam się w ich kierunku dzieje i widzę, że odzew ludzi jest pozytywny całkiem na tego moda. I on się chyba nazywa Heroes 7,5. Jakoś tak. Szczerze, sam bym go sobie sprawdził chętnie, ale na razie mi jakoś na piątkę weszło. Gdzie mi tu? A może tutaj jest faktycznie droga tego zamku? Kurde.
Pewnie tak. No tu jest... A dawaj mi kopalnię, człowieku. To tam jest pewnie też kopalnia. A wejdę sobie. Czy mi się gdzieś śpieszy? Panie, ja lubię sobie mapki odkrywać. Po to się właśnie gra w Heroes, żeby sobie eksplorować te mapki. A one są bardzo fajne. Znaczy fajnie, fajnie są generowane. Chociaż w Heroes... Gdzie? Chociaż w Heroesach 7 bardziej mi się podoba generator map. On jest niedopracowany troszkę, ale podoba mi się to, że jest coś takiego, co się nazywa losową wysokością mapy. To znaczy, że są góry takie, wiecie, przez generator tworzone, nie takie jak tutaj predefiniowane. No fajnie te mapki po prostu wyglądają, jak się na nich gra. To mi się podoba. A co ty? A idź pan w cholerę, tam dziadem mi tu będziesz jechał. No i tak muszę w tą kopalnię wrócić. A powtórzymy. Dojadę cię. A, masz balistę, kolego. No dobrze. Jak mówisz, że masz balistę, to ja ci wierzę. Czy ja chcę gryfy? Gryfy wyślemy na tych dziadów. Bo oni chyba nie ruszają, z tego co pamiętam. Aj, ma tego impa. Ale chyba łaska nic nie kosztuje. Co łaska? Łaska kosztuje co łaska, jak to się mówi. Dobra, ten nie doleci. Chyba. Chyba nie doleci. Ale i tak nawet jeśli jakby doleciał, to. To walniemy tych gnoi. Ten znowu kradnie mi manę. No ta, ten ach, będzie zatruł mi tych łuczników nieszczęsnych. Kogo by tu dojechać? Ty dojdziesz do łuczników. Ty nie dojdziesz do łuczników. Więc chyba wybór jest całkiem prosty. Co my tu w ogóle mamy? A, to jest leczenie, to ja nie chcę. To jednak ciebie najpierw dojedziemy. Tak jest. Panienki leżeć, a potem może go nawet wyleczymy. Ej, minotaury. Aj, mogłem łaskę dać. Kurde, pośpieszyłem się. Ale trudno. Minotaury. Czy balistę? A może tych? Bo minotaury co one zrobią? A tych mogę zabić. One w ogóle gdzieś dojdą? No nie dojdą. Tych bijemy. Tak jest. Czar. Ajajaj. Dobra. Ja i tak wolę bardziej tych łuczników niż was tam. Ty oddajesz turę.
Muszę tych zaatakować. Czekajcie. To mi nic nie da. Albo da. Czekajcie. Muszę ich zaatakować pod... No muszę. Chyba. Nie chce mi się myśleć nad tym. A to dlatego, że chciałbym ich jeszcze wskrzesić. Ilu ich w ogóle zginęło? Nawet nie mogę sprawdzić. A tak to by ich ten gryf zabił. Nasz. Wy to się brońcie. No właśnie, tak jak mówiłem. Gdzie ty lecisz? Co? Się ustawił. Tylko jak kogo zaatakuje, jak... Aj, też niedobrze trzyma. A nie, bo anioł nie oddał. Dobra, dobra, dobra. Jest okej. Pokaż mi ty, jaki ty masz ruch. No mały masz ten ruch. Ale łucznik będzie. Ilu? 4. A tu? Kurde, 4 czy jednego. Dobra, wskrzeszę sobie jednak tego. Bo... O, jeszcze mam morale, fajnie. 5, nie będzie. No ale jednak wolę tego jednego kawalerzystę. Wiecie, on tam chce zasłonić, dłużej postać czy coś, jakichś łuczników zablokować. Ekspercki atak sobie wezmę. Ja już myślę, że na tej obronie to się nie muszę tak skupiać. Idę tych dojechać jeszcze. Tam w ogóle skrzynki jakieś leżą. Z hajsym. Ścigaj ich, panie. Jeszcze się cofnę. A co? A co? Jak Explore, to Explore walimy. Nie wiem zresztą, co to za seria, którą skończę po 3 odcinkach. Kurde. Normalnie tak o 6, 5, 6, 7, nie? Było z poprzednich. A tu jakoś idzie łatwo. No. Chociaż poziom jest ten sam, tak? Ja nie zmieniam tego poziomu, ale chciałem pokazać tą grę w takim jej pierwotnym założeniu, czyli dla przeciętnego gracza, a nie tam jakichś wymiataczy, bo ja też taki nie czuję się wymiataczem w tą grę. <laughs> Moje psy coś tam odwalają. Nie wiem co. Jakieś dziwne dźwięki się wydają. Ach. Dobra, ty już myślę, że jesteś ready. Chyba nawet masz lepszą armię niż mój główny bohater. Jedziemy. Zobaczymy, co tam słychać, bo tutaj się widzę, że tamten też kręci. W ogóle jakie ty masz statystyki, ty mi pokaż.
Może się tu gdzieś przejdę. Kurde, w ogóle na tej mapie nie ma artefaktów. Nic. Kompletnie. Mój główny bohater ma chyba 4 artefakty przy sobie. Strasznie cienko. Nie wiem, dlaczego tak. By się jakieś FPS-y ustabilizowały, czy albo ja już się przyzwyczaiłem do mniejszej liczby klatek. Nie wiem. Ej, wiecie co, ja się jeszcze przejdę tutaj. Nie śpieszy mi się, chciałbym ten atak zwiększyć, bo wiecie, jak on ma mały atak, a obronę dużą, to będziemy się z niej pieścić. No, ścigaj go. Dobra. Łaskę chcę na pewno, fajny przedmiot. Dawaj mi ten hajs, ma w ogóle ponad 100 tysięcy, nic z nim nie robię. Ty już stój, człowieku. No szkoda, chłopy, ale nie mogę. No, mogę was dojechać co najwyżej. O! A nie, to kryształowa grota jest. Myślałem, że to opuszczałem kopalnię, a szkoda. Nie no, nie ma, ale atakował mnie. A to gnojek. Nie, ale dobra, nie chcę nim tracić armii. Znaczy zobaczę, jak to wygląda. O kurde. Dobra. <clears throat> Podleć tu, niech oni atakują tych aniołów. Tak bym wolał, prawdę mówiąc. A jak tam ty w ogóle z tymi atakami twoimi cudownymi? Ojej. Ej, w sumie? Smutek. Ups. Ej, no w sumie? Dobra. Nawet niezłą masz tą magię. Wiecie, przystań to tak mi się bardziej kojarzy z rycerzami, z wojownikami, a nie z magiem. Z magiem, z magią, bo się jąkam już. Wiatru nie ma. Kto mówią? Kogo zaatakujesz? Nic, aniołkami cię podleczę najwyżej. Ojej. Aj. Nie tych, no. Ale dobra. Już widzę, jak to zrobię. No tak, panie, nic nie stracę. Teraz tak. Wy nie. Wy pauza. Wy wskrzeszacie. Co się stało? Ktoś zginął, czy... Czy zginął? Nie. No czekajcie. Aż sam sprawdzę zaraz. Nie. Kurde, jakieś jazdy mam dziwne. Okej, chyba to wszystko mamy. W podziemiach zajęte. Na tym biomie 6 kopalni, 6. No tu jest 5. Gdzieś tam chyba jedna. Tu jest na pewno jeszcze jedna, ale już się nie będę do niej wracał. Bez sensu. Okej.
Armii nie kupuję. Mógłbym to robić, bo wiecie, jest ten. No ten się cofa, bo już chyba wie, co się święci. Że po niego idziemy tam. Armii nie kupuję, chociaż powinienem to robić, bo może być tydzień plagi w każdym momencie. No ale myślę, że jesteśmy tak dorąbani, że już nam raczej ta armia, którą mamy... O, lepsze szczęście chcę. Skrzynki? Co ten kom w ogóle robi? Jakiś artefakt znalazłem. W końcu. W skrzynkach chociaż się trafiają. Co tam tutaj? Słowo światła. Dobra. Potrzebne mi to. Słowo światła. Co tutaj ciekawego? Też jest skrzynka. Tu też są, wezmę sobie chętnie. No, serio. Dobra, nie chce mi się. Powinien im dać uciekać, ale ja jestem dziadem i nie dam. O, szybkość istot. No dobra, no niech będzie. A tu może jeszcze jakiś artefakt? No coś jest, ale co to jest? Ojej. O, ale to jest fajny artefakt. I to bym chciał. Fajny dla tego bohatera, bo on dopiero co zbiera sobie doświadczenie, żeby mieć tam trochę lepszy ten level. Bo wiecie, nie chciałbym, <clears throat> żeby ten bohater miał niski level, ale ma 7, więc nie jest źle. A ten ile? 14, czyli w sumie tak w połowie jest. Goni tego naszego głównego bohatera, ale ten nasz główny to głównie biegnie teraz. Kosi wszystko po drodze. Może tych to lepiej zostawimy, bo nie chcę armii tracić. Ale masz tu beret na łeb. Ej, no tu nie, nie, nie. Idziemy tu. Duchy dojechać. Horda duchów. No zobaczymy, co z tą hordą. Dobra, ja to nie komputer, ja zbieram. Koniczynkę mamy znowu. Już trzecia koniczynka będzie, bo tam na wejściu jeszcze były dwie, z czego jedną komputer jak debil zostawił. Nawet nie wiedziałem, że tu przejście jest. Spadać. PDK. Tu niestety Heroes 5 ma to do siebie, że jest w 3D i to niektórym może faktycznie przeszkadzać, że nie widać wszystkiego, zwłaszcza w podziemiach, jak są te stalagmity, stalaktyty, nie wiem, jak to się, to nie wiem, co to jest, bo to przerwane jest. A ja nie chcę się ośmieszać. Dobra, myślę, że niedługo będę kończyć, w sumie to już zakończę odcinek, bo chyba będzie koło 30 minut, nie wiem, szczerze mówiąc, bo jak mówię, nie, oczywiście nie spojrzałem na czas. Dobrze, tutaj się z wami pożegnam. Widzimy się w kolejnym, nie wiem czy już nie ostatnim odcinku z przystani, no bo szybko to idzie. Nie wiem, ile jeszcze zamków zostało na mapie. Nie wiem, czy tam na tych biomach otwartych są zamki. Chyba są, bo tu ich tylu łazi, że... Więc albo w ostatnim, albo w przedostatnim odcinku się widzimy. Dobra, tymczasem ja was żegnam. Trzymajcie się. Na razie.